Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w kolejnym odcinku z FIFA Mobile przedstawię Wam ikony, ponieważ EA dodało wczoraj ikony i zobaczycie, jakie karty warto odebrać poprzez wyzwanie budowania składów, czyli SBC. Przejdziemy teraz do eventu. No dobra, i tu mamy wiele rodzajów SBC. Mamy też Prime ikony Nesty, ale żeby taką ikonę odebrać, to trzeba wymienić 11 ikon, więc to raczej nie będzie takie proste do zrobienia. Więc tu macie tak, pierwsze SBC, tutaj otrzymujemy takie punkty career point, które będą potrzebne nam do zdobycia ikony. I tu macie za poszczególne SBC dostajecie 500 skill boostów, takie trudniejsze, a za to słabsze 150 skill boostów. I oczywiście jest trochę obniżona ilość punktów, bo w tym pierwszym SBC macie 10 icons point, a tutaj macie w tym drugim 50 icons point. I to tylko się różni tym, że macie inne punkty. Tu macie history point, legacy point, championship point i honor point i każdy taki punkt jest przepisany do ikony. I właśnie macie tutaj na przykładzie Eusebio, macie tutaj, że trzeba zdobyć takich 1150 punktów oraz legacy point, 44 takie punkty. I tu mamy jeszcze Baresiego, mamy Kakę, mamy Gerrarda, mamy Van Nistelrooya, jest Blanc, jest Overmars, Makelele, idealny środkowy pomocnik defensywny, Paul Scholes, mamy też Miro Klose, mamy też Rui Costa i też Meksykańczyk Hernandez, który tak się prezentuje, ma boost shooting, tak wyglądają jego statystyki, ale przejdziemy do bardziej lepszych takich kart, przynajmniej 89 plus. Chcę wam pokazać Makelele. Makelele ma <clears throat> bardzo dobre statystyki, Boost Destroyer i myślę, że warto by zrobić takiego gościa, tylko trzeba zobaczyć, <clears throat> jakie są wymagania SBC. Na pewno wam pokażę zaraz, tylko jeszcze omówię inne karty. Mamy też Overmarsa. Overmars jest na booście Attacking, naprawdę solidna karta na lewy skrzydło, polecam wam zrobić, jeżeli macie sporo kart na wymianę. I macie tutaj jego statystyki szczegółowe.
119 sprint speed, 113 dribbling, naprawdę fajna karta. Tutaj mamy też obrońcę Blanka, jest on na agresji, 104 defendingu, 101 physical i ma 1,90 m wzrostu ponad. Ma tutaj work rate w obronie wysokie, w ataku średnie. No i tak prezentują się jego statystyki. Dobra, szybko idziemy dalej do tych wyżej ocenionych kart. Mamy Gerrarda 93, macie ocenę i tu jest 102 shooting, 106 agility, on jest na booście captain, no to naprawdę dobry boost jak na pomocnika środkowego. I macie tutaj jego statystyki, 111 dribbling i naprawdę bardzo fajna karta, tylko jeszcze jedna uwaga, te ikony są dostępne przez 4 tygodnie, więc za 28 dni tutaj macie informację, zmienią się te ikony i będą inne ikony do zdobycia, więc te karty już nie będzie można już odblokować, więc zastanówcie się, czy teraz zamierzacie odebrać te ikony, czy poczekacie na kolejne. No dobra, więc teraz jeszcze przejdę do Brazylijczyka, czyli Kaka. Ma tutaj boost long shots, 109 pace'a i tutaj ma wysokie work rate w ataku, w obronie średnie i macie tutaj jego statystyki, long shoty. No dobra, i ostatnią tylko kartę pokażę, tutaj Eusebio na finishingu, 117 pace'a, 118 shooting. No dobra, i tak się prezentują jego statystyki, 124 shot power, 125 finishing. Bardziej taki zawodnik, napastnik, który zamierza <clears throat> wykończyć akcję i oczywiście każda akcja kończy się bramką. No dobra, jeszcze są oferty. W ofertach możecie sobie dokupić takie icons pointy za gemy 3750 gemów, 50 takich punktów możecie odebrać. Jeżeli chcecie więcej, no to już 18 tysięcy gemów trzeba wydać ponad. A jeżeli wam brakuje <clears throat> jakiś tutaj punkt do jakiejś ikony, czyli na przykład chcecie robić Eusebio, brakuje wam punkt Legacy, no to za gemy możecie sobie dokupić 6 takich punktów, albo robicie na przykład Paula Scholesa bądź Gerrarda. Takie punkty można dokupić za gemy, więc polecam, jak komuś będzie brakowało, a chce odebrać ikonę, którą właśnie już sobie zaplanował. No dobra, w takim razie tutaj jeszcze przejdziemy do SBC. Wymagania Wam pokażę, jak wyglądają tutaj w pierwszej zakładce. Tutaj mamy Career Points, czyli tu mamy pierwsze takie wyzwanie.
I mamy tutaj zgranie, więc jeżeli macie na przykład zawodników, to musicie pamiętać, że tutaj potrzebne jest 65 zgrania, 76 rating składu i całą jedenastkę musicie zrobić. I tak jest dalej z kolejnym SBC, tylko tutaj jest większy rating potrzebny. Potrzebny jest rating 81, ja tutaj już próbowałem tak budować wcześniej, ale jeszcze trochę mi brakuje zgrania, więc jeszcze muszę tutaj poprawić zgranie. No dobra. I teraz przejdziemy sobie teraz do History Point SBC. I tutaj mamy z Bundesligi potrzebnych zawodników z pierwszej ligi, z drugiej i też z trzeciej Bundesligi. Więc tutaj naprawdę ciężkie zadanie, bo trzeba posiadać takie karty. Na pewno z trzeciej Bundesligi będą te karty bardzo drogie. Oraz oczywiście z tych wysokich lig, czyli z pierwszej Bundesligi. No dobra, teraz przejdziemy dalej. Mamy Legacy Point SBC. I w tym SBC potrzebne tak, trzech zawodników na pozycji, 15 zgrania, 78 rating. I musicie tu mieć tak lewego pomocnika, środkowego pomocnika defensywnego i prawego pomocnika. No dobra, w takim razie przejdziemy do kolejnego SBC, Championship. I tutaj jakie są wymagania? Tu potrzebujecie zawodników Team of the Week. Tutaj dla przykładu Wam pokazuję, że ja już posiadam takich graczy, mogę ich wymienić, ale jeszcze nie wiem, jaką ikonę będę robił, więc jeszcze nie będę się decydował, żeby już wysyłać skład. I teraz mamy jeszcze ostatnie SBC i tutaj potrzebujecie zawodników z Ligi Francuskiej, przynajmniej dwóch, i też z drugiej Ligi Francuskiej, więc tutaj Francja przede wszystkim. No dobra, więc tutaj już omówiłem wymagania SBC, więc myślę, że już raczej będziecie wiedzieć, jakich piłkarzy trzeba umieścić. No i tu jeszcze pokażę Wam statystyki tej Prime ikony Nesty. Na holdingu jest 114 pace'a, 136 defendingu. Naprawdę kozak statystyki, tylko czy to jest warte, żeby wymieniać 11 ikon? Sami musicie to stwierdzić, czy warto. No dobra, więc myślę, że ja już omówiłem całkowicie ikony. Jeszcze przejdziemy tutaj do sklepu. I tutaj mamy jedną ofertę z ikonami i niestety jest ona pay to win. Zaraz Wam pokażę. No dobra, w takim razie już mamy ofertę i tutaj 30 icons point, tutaj te różne punkty, career point, history point, legacy point. Raczej nie jest to opłacalne, więc odradzam. No dobra, więc dajcie znać, jaką ikonę będziecie robić, czy macie karty przyszykowane na te SBC, czy jednak poczekacie na kolejne ikony i będziecie robić może jakąś inną ciekawą ikonę, więc możecie dać znać w komentarzu, Jakie SBC będziecie robić, czy będziecie wykonywać te SBC. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, a ja będę się już z Wami powoli żegnał, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, możecie wbić na fanpage, Instagram, grupę widzów, wszystkie linki macie podane w opisie, a ja już się z Wami żegnam, to by było na tyle, cześć. No.